Tak, tak. Mamusia musi sobie przypomnieć, jak to się robiło. Tak. Będziemy wszystko sprawdzać, tak? Teraz się rozbieramy szybciutko. Żeby się dziecko nie przeziębiło, trzeba to wszystko zrobić bardzo szybko, tak? Wodę musimy sprawdzić. Teraz kąpu, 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 kąpu. Ojej, już, już. O, już po wszystkim. Myju, myju. Tak, teraz ręcznicę. O, o, a, tak, trzeba wymienić. Tak, myju. Teraz puderek. Ślicznie. I pielusia, i pielusia, siusia. By nie było zimno. Tak. O, lub. A kuku, a kuku. Cześć, kochanie.
Cześć. A dlaczego ty jeszcze nie śpisz?
Byłam zajęta.
No ale jest druga w nocy, powinnaś już spać. I to za dwoje.
No wiem, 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 ale musiałam sobie przypomnieć parę rzeczy. To już parę lat, kiedy zajmowałam się niemowlęciem i chcę być przygotowana, kiedy się pojawi. Ty też powinieneś poćwiczyć, na pewno też już zapomniałeś.
No, na pewno. A czy to jest mała Ewa, czy mały Adaś?
O, podobają ci się te imiona?
Patty, od kilku tygodni zastanawiamy się, jakie wybrać imię. I myślałem, że wreszcie coś ustaliliśmy. Przeszliśmy już kilkaset imion, od tego wszystkiego miesza już mi się w głowie. Sam nie wiem, jak się nazywam. O, wczoraj ustaliliśmy ostatecznie, że jeśli to będzie dziewczynka, to będzie Ewa, a jeżeli chłopiec, to będzie Adam.
No tak, ale ja też się nad tym zastanawiałam i uważam, że te imiona nie pasują do nazwiska Sław Wiśniewski.
Dobrze, to wobec tego zmieńmy nazwisko. Tak będzie łatwiej.
O, kochanie, to są bardzo poważne sprawy. To jest straszne. Iść przez całe życie ze złym imieniem. Biedne dziecko.
Dobrze, to co wobec tego teraz wymyśliłaś?
Jolanta albo Aleksander.
Bardzo ładnie.
Prawda, że Aleksander to piękne imię?
Piękne. Jolanta też.
Jolanta. Jola. A nie uważasz, że lepiej byłoby...
Nie! Patty, każde imię jest dobre. Musimy się tylko na jakieś zdecydować.
Ale ja chcę, żeby to imię było jedyne i niepowtarzalne. To nie jest fanaberia czy kaprys.
A dlaczego nie? Bardzo dobrze. Dziewczynka niech będzie fanaberia, a chłopiec kaprys. To są najbardziej niepowtarzalne imiona, jakie do tej pory wymyśliłaś.
Bardzo śmieszne. A ja uważam, że najładniejszym imieniem dla chłopca to jest Jan. Niech chłopiec będzie Jaś.
<laughs> Dobrze. A dziewczynka wędrowniczka.
No nie żart.
Dobrze, Patty, daj sobie już spokój z tymi imionami. Chodź, położymy cię do łóżka.
Nie, nie, nie pójdę spać, dopóki nie wybierzemy tych imion. Poza tym muszę wam przygotować śniadanie na jutro, a rano chcę dłużej pospać.
Nie, nie rób żadnego śniadania, ja wam jutro zrobię.
Ty?
Tak, Piotruś mi pomoże.
Naprawdę?
Tak, naprawdę, a teraz chodźmy.
O Boże, nareszcie mnie olśniło. Już wiem, jak nazwiemy nasze dziecko.
Tak?
Jaś albo Małgosia.
Dobrze, bardzo ładnie.
<laughs> Że też wcześniej mi to nie wpadło do głowy. Cieszę się, że nareszcie to ustaliliśmy.
Ja też się cieszę.
Kochanie! Cezary, gdzie jesteś?
Dzień dobry, kochanie.
Dzień dobry.
Zaczęliśmy ci robić śniadanie.
Zapomniałam, że to dzisiaj wy robicie.
Jesteś głodna?
Och, strasznie, umieram z głodu. W końcu teraz muszę jeść za dwoje, za Laurę i za Filonę.
No. Za Laurę i za Filona?
No tak. Czy to nie piękne imiona?
A co się stało z Jasiem i Małgosią?
O, przemyślałam to wczoraj wieczorem przed zaśnięciem i doszłam do wniosku, że Małgosia jest w porządku, ale Jaś to za popularne imię.
To może niech będzie Kasia albo Tomek.
No, też może być. No to co chcesz, żebyśmy ci zrobili na śniadanie?
O, cokolwiek.
Może zrobimy ci naleśniki z czekoladą i malinami, to jest twoje ulubione danie.
No?
No, ale to za duży kłopot.
Kochanie, nic nie jest za dużym kłopotem, jeżeli to ma być dla ciebie. Sama kiedyś pokazałaś mi, jak to się robi.
No dobrze.
To zaraz będziesz je miała. A na razie leż sobie spokojnie i odpoczywaj. Chodź, synku, bierzemy się do roboty.
Dobrze.
No. No.
To co najpierw robimy?
Poczekaj, poczekaj. Mhm. I zapytaj mamusię, gdzie jest patelnia.
Tatuś się pyta, gdzie jest patelnia.
W szafce pod kuchenką.
Jest w szafce pod kuchenką.
No. No nie widzę jej tam.
Jesteś pewny, że jej tam nie ma?
No nie ma.
A może tam jest?
Tam też nie ma, patrzyłem.
A, musiałam ją tam postawić.
O nie, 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 poczekaj, kochanie. Nie możesz chodzić po stołkach w takim stanie.
Cezary!
Znalazłem!
Cezary, co ty robisz? Chcesz spalić nasz dom?
A ja nic nie zrobiłem, włączyłem tylko ekspres do kawy. Kochanie, połóż się, ja zaraz wszystko zrobię. Tak.
Dobrze, kochanie.
Oj, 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 oj. Patty!
Co się stało?
A gdzie jest mąka?
W szafce, tam gdzie płatki i chipsy.
Aha. Nie widzę jej.
Jesteś pewny, że jej tam nie ma?
No nie ma, przeszukałem całą półkę.
O, a szukałeś za tymi pudełkami?
Też szukałem, nie ma.
A co to jest?
O, mąka, skąd się tu wzięła?
<laughs> Nie wiem. Pewnie czary, Cezary.
Patty! Kochanie, nie możemy znaleźć soli.
Ani czekolady w proszku.
Aha. Aha.
Czy mogę was o coś prosić? Nie róbcie mi śniadania, jestem na to zbyt słaba.
Cześć, synu. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry, panie Bogacki.
Co wy tu robicie?
Robimy śniadanie dla Patrycji.
Słusznie, słusznie. Musicie się teraz opiekować panią Patrycją i małym Stasiem.
<laughs> Nie, niech pan nie liczy na to, że Patrycja nazwie dziecko Stasio. No.
No dlaczego nie? Że tak mi obiecała.
Zmienia zdanie co 5 minut.
No, normalne. To dlatego, że będzie miała dziecko. Kobieta w ciąży jest najbardziej nieprzewidywalnym stworzeniem na świecie.
A za pierwszym razem się tak nie zachowywała.
Ha, bo to się rozwija z wiekiem. Aż strach, kiedy pomyślę, jaka byłaby Helena, gdyby była w ciąży.
A Patrycja ma teraz strasznie zmienne humory. Zaproponowałem jej dzisiaj, że zrobię jej śniadanie i bardzo się ucieszyła. Po czym nagle zupełnie bez powodu powiedziała, że nie chce, żebym je robił.
Tak bez powodu?
Bez żadnego. Wie pan, że bycie oczekującym ojcem to wcale nie jest takie proste.
No nie jest, nie jest. No, musi pan być twardy.
No więc nie będę zwracał uwagi na jej humory i zrobię jej te naleśniki, czy chce, czy nie. Pomoże nam pan?
No pewno, że pomogę. Macie dla mnie jakiś fartuszek?
A jasne, coś się znajdzie.
Patusiu? Patusiu!
Cześć, Felu.
O, cześć! Cześć! O, widzę, że miałaś dzisiaj śniadanko w łóżku.
Mhm. Cezary postanowił, że powinnam dzisiaj odpocząć i razem z Piotrusiem i panem Stanisławem zrobili mi naleśniki z czekoladą i malinami.
Naprawdę? A jak im się udały?
Mhm. Nie wiem. Chcesz spróbować?
Nie? Jak oni mogli ci coś takiego podać?
Powiedzieli, że ten im wyszedł najlepiej.
A,
Chodź do kuchni. Zobaczymy, czy posprzątali.
dobrze.
To cud, że im ten jeden naleśnik wyszedł tak, jak wyszedł.
Pomogę ci posprzątać. A swoją drogą, twój mąż ma bardzo ciekawy sposób na to, żebyś odpoczywała.
No nieważne. Liczą się dobre chęci.
Może tak.
O. On chciał mi tylko tak pokazać, że mnie kocha. Od kiedy jestem w ciąży, zajmuje się mną i opiekuje jak nigdy przedtem. No.
Co?
No to prawda. Jak nigdy przedtem. Kiedy nie byłam w ciąży, nie zajmował się mną tak.
Co to znaczy?
No to znaczy, że on kocha tylko to dziecko, nie mnie.
No co ty mówisz?
Tak, tak, to prawda. Jemu wcale na mnie nie zależy.
No to się ty chyba zwariowałaś.
Nie zwariowałam, nie zwariowałam. On zajmuje się mną tylko ze względu na dziecko. On mnie wcale nie kocha.
O, jest pan, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czekałam na pana. Gdzie pan był tak długo?
Robiłem zakupy. Chciałem kupić coś ładnego Patrycji.
O, co za szczęście. Bardzo dobrze pan zrobił, bardzo.
Dlaczego?
Bo pańska żona jest dzisiaj w złym nastroju. Uważa, że... No,
Cześć, kochanie.
Cześć.
Zobacz, co mam dla ciebie.
Dla mnie?
Mhm. Otwórz.
O, zawsze o tym marzyłam.
To dla dziecka. <laughs> A zobacz, co jest tutaj dla ciebie.
O, Helu. Helu, ładnie mi w tym. Ładnie?
Patrysiu
To też dla dziecka.
O, nie zauważyłam.
A zobacz to.
O, to jest na pewno dla mnie.
<laughs> Nie no, to też jest dla dziecka. No Patty, co to nie wiesz, dla kogo to jest?
Wiem. Wiem. Bardzo dziękuję za moje prezenty.
No co się stało? Ja jej ostatnio w ogóle nie rozumiem.
jest zdenerwowana, bo ubzdurała sobie, że panu nie zależy na niej, tylko na dziecku. Uważa, że pan jej już nie kocha.
<laughs> No jak to niemożliwe? Zrobiłem nawet jej dzisiaj śniadanie.
No tak, ale zrobił pan, bo będzie miała dziecko. A ona chce, żeby pan coś zrobił dla niej. Nie tylko dla dziecka.
No dobrze, no to co ja mam zrobić?
Może niech pan ją zaprosi gdzieś wieczorem. Na kolację? Albo może idźcie potańczyć?
<laughs> No myśli pani, że ona w takim stanie będzie chciała tańczyć?
No jasne, dlaczego nie?
No dobrze, jeżeli pani uważa, że to jest słuszne, to zaproszę ją dzisiaj do klubu.
Świetnie, świetnie. A może jeszcze z kimś idźcie, co? We czwórkę będzie wesele.
Aha. <laughs> Dobrze, a kogo ma pani na myśli?
Dziękuję za zaproszenie. Dziękuję. Do zobaczenia! Patusiu! Patusiu, zobacz! Dostałaś kwiaty. Byłam właśnie przed domem, kiedy przyszedł goniec z kwiaciarni. Proszę.
To dla mnie?
No pewnie, że dla ciebie.
Róże, jakie piękne. O, posłuchaj.
Hmm?
Kochanie, nie ma róży, która byłaby piękniejsza od ciebie. Ciekawe od kogo?
Jest podpisane.
Jest. Cezary. Jaki Cezary?
Twój. Twój, Cezary, no co ty?
O, no to w takim razie to są kwiaty dla dziecka.
Bądź śmieszna.
To są kwiaty dla ciebie.
Dla mnie. Słucham?
Halo? Dzwonię, żeby zapytać, jak się ma moja cudna dziewczyna.
Przepraszam, ale z kim pan chce rozmawiać?
No Patty, przecież to ja.
Kto dzwoni?
To ten sam facet, który przysłał mi róże. Dlaczego do mnie dzwonisz?
No, stęskniłem się za tobą.
Naprawdę?
No naprawdę. Posłuchaj. O, ponieważ dzisiaj wrócę późno do domu, więc pomyślałem, że może ty tu przyjdziesz i zjemy razem w klubie. Chcesz?
Chcę, żebyśmy poszli razem do klubu na kolację. Chcę!
No to świetnie. To może najpierw coś zjemy, a potem możemy trochę potańczyć. Chcesz?
Chcę, żebyśmy potem tańczyli. Chcę, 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 chcę. To cudowny pomysł.
To dobrze. A chcesz, żeby państwo bogaccy też tutaj przyszli?
Helu?
Z przyjemnością.
Z przyjemnością? Przecież nie wiesz, o co chodzi.
O co chodzi?
A, czy chcecie pójść ze mną do klubu?
Bardzo chcemy.
Bardzo chcą.
To świetnie. To bądźcie tutaj o 8:00. Dobrze? No to na razie. Pa, pa.
Na razie.
Kocham cię.
Kocha mnie. Kocha mnie. O, kochanie, to był cudowny pomysł. Już tak dawno nie tańczyliśmy razem.
O, to prawda. Musimy to robić częściej.
Bardzo lubię tańczyć. Dawno tego nie robiłem. Trochę nie mam kondycji.
Trochę. Dyszałeś w tańcu jak maszyna parowa.
Każda maszyna dyszy, kiedy musi pchać duży ciężar.
Co ty powiedziałeś, kochanie?
To, co słyszałaś.
Oj, Helu, panie Stanisławie. Przestańcie się sprzeczać, to taki cudowny wieczór, nie psujmy go.
My się wcale nie sprzeczamy. My się w ten sposób kochamy.
O! To będzie mój taniec. Pani Patrycjo, mogę panią prosić?
Panie Stanisławie, z przyjemnością.
Nie?
Pani Heleno, miała pani rację. To był wspaniały pomysł z tym wieczorem.
Jest taka szczęśliwa. Tego jej właśnie brakowało. Chciała, żeby poświęcił pan jej trochę więcej uwagi.
Oj tak. A myśli pani, że pan Stanisław nie będzie miał nic przeciwko temu, że odbije mu ją?
No nie wiem.
A, ale to jest nasza ulubiona melodia.
Przepraszam.
Strudzony natłokiem myśli i głodny twoich warg, wyszedłem ci dziś naprzeciw, nie mogąc bezczynnie już trwać. Dotknęły się nasze spojrzenia, a w oczach błysnął czar i błogi cud istnienia opieką objął nas. Już coraz bliższa, bliska mi. Więc czas się uczyć wspólnych dni.
Kochani, co za cudowny wieczór.
Wyglądaliście na najszczęśliwszą parę na świecie.
A no to dlatego, że tańczyłem z moją najukochańszą żoną. Co się stało, kochanie? Dlaczego płaczesz?
Wzruszyła się. Płaczę ze szczęścia.
Tak, to prawda?
Nie. Zrobiło mi się smutno, bo przez cały wieczór ani razu nie wspomniałeś o naszym dziecku. Ty chyba tego wcale nie kochasz. Nie kochasz naszego małego Jasia czy Małgosi.